Siema, siema. Dobra, to jest moje podanie na jeden osiem S M P. To były te napisy, ja zmontuję. Jestem w szkole podstawowej, mam trzynaście lat, no. Zmontuję ci to jakoś, zobaczymy, może mnie przyjmiesz, no. W zasadzie to tyle mam do powiedzenia. Tyle mam do powiedzenia. Mój nick właśnie, mój nick właśnie się wyświetla na ekranie. Nick z Minecraft. Jestem na waszym Discordzie, więc nicka z nie potrzebuję. No i... No i elo. Zacięło mi wtedy i wyłączyło mi się nagrywanie. No i no, dopisuję elo. No i elo. Zacięło mi wtedy i wyłączyło mi się nagrywanie. No i no, dopisuję elo.